Adasiu, to opowiedz, jakie zadanie czeka strażaków i harcerzy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się na fajnym obiekcie w miejscowości Olszyny, koło Łomży. Dzisiaj z klubem WIS będziemy wystawiać troszkę broni. Tam będzie stanowisko wiatrówkowe dla harcerzy, a ja dzisiaj z racji tego, że prezes przydzielił mi bardzo odpowiedzialne zadanie, będę robił konkurs ładowania magazynka do AK-47. Oczywiście amunicją szkoleniową, bezpieczną. I te zadanie będzie polegało na załadowaniu magazynka i potem przeładowaniu broni. Żeby było wszystko jasne, sprawdzamy broń. Broń jest rozładowana, strzał świadomy, kontrolowany. Przechodzę do zadania. Każdy uczestnik będzie miał w ten sposób podaną broń. Bierze broń do ręki, jako że jest sprawdzona już przeze mnie, nie musi tego robić. Odpina magazynek, odkłada broń, ładuje 10 sztuk amunicji do magazynka. Oczywiście wszystko to jest na czas. Ja robię to celowo wolno, żeby po prostu pokazać, jak to działa. Po załadowaniu 10 naboju w bezpiecznym kierunku podpina magazynek, odbezpiecza broń, przeładowuje, zabezpiecza, odkłada. W tym momencie czas jest zatrzymywany i zostaje wpisany taki harcerzyk do notosiko i potem gościu z najlepiej wykonanym i najszybciej wykonanym zadaniem dostanie po prostu jakąś nagrodę. Także
Na przykład kubek WIS.
na przykład kubek WIS, który jest bardzo cenną nagrodą. Ja już tych kubków mam kilka. Oczywiście prezes nie daje mi tak o sobie takich kubków, tylko po prostu musiałem na nie zapracować. Tak jak rangersi na swój beret muszą zapracować ostro pracą, tak samo i ja w klubie WIS również dostaję coś za ciężką pracę. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i pamiętajcie, zapisujcie się do klubu WIS, bo tutaj można łatwo, przyjemnie i szybko zdobyć pozwolenie na broń kolekcjonerską, sportową, jak i dopuszczenie do broni obiektowej. Do zobaczenia w celu.